Trzymaj, trzymaj.
Ej,
Trzymaj. Trzymaj go, trzymaj. Daj mu się wyszaleć. No, tak jak teraz jest dobrze. Nie podchodź tu pod brzeg, tylko tak jak teraz jest. Ale napinaj wędkę, napinaj wędkę. Dobra, super. Daj mu się wyszaleć, niech sobie pływa. No, trzymaj go. A się węda gnie, nie? O, jest ładny. Dobra. Trzymaj, trzymaj, nie, za, nie wysoko, nie wysoko. No i już mamy go, podbieraczek. I pan karpik ląduje. Hurra!
Ej, trochę więcej tamtego.
No. No zobacz. Dobra, odpinamy. No.
Tu możesz tu.
Weź szczypczyki, trzymaj.
Co?
Weź szczypczyki, trzymaj. No. No wyciągnij mu tutaj, zobacz jak miał bite.
Może tu sobie położę.
Widzisz? No. Dalej odpinaj.
Może to jest ten sam?
No. Coś tam.
Inny.
No. Dobra, tata ci pomoże.